Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie pokażę Wam, jak przygotować prostą, a zarazem pyszną potrawę. Dziś przygotujemy sobie razem przepyszne, chrupiące sprężynki ziemniaczane. A jak takie sprężynki przygotować, to zachęcam do zajrzenia niżej, bo właśnie teraz zaczynamy ich przygotowywanie. Zapraszam! Przygotujcie sobie duże ziemniaki, muszą być naprawdę bardzo duże, około 1 kg. Teraz ziemniaki obierzcie, a następnie zalejcie lodowatą wodą i odstawcie na 30 minut. Ja takie ziemniaki mam już tutaj przed sobą i za chwilę będziemy tworzyć piękne, a zarazem przepyszne, chrupiące ziemniaczki. Chodźcie niżej. Gdy już obielesz ziemniaki, przygotuj sobie nóż, bo takie ziemniaki trzeba pokroić w grube plastry. Już Ci pokazuję jakie. Muszą mieć one około 1 cm grubości. A za chwilę będziemy potrzebować wykałaczek, takich długich do szaszłyków. Będziemy kroić w bardzo specyficzny, ale zarazem efektowny sposób. Kroję dalej ziemniaki i za chwilę się widzimy. Tak jak Wam mówiłam, przygotujcie sobie wykałaczki, takie do szaszłyków, długie, bo dzięki tym wykałaczkom ułatwimy sobie sprawę. Jeśli wykałaczek nie macie, przygotujcie sobie pałeczki do sushi. Zapraszam Was niżej. Zobaczcie. Wykałaczki kładziemy sobie z każdej strony ziemniaka. Na początku ziemniaki kroimy w tę stronę. Kroimy naprawdę cieniutko. A gdy ziemniaczki są już pokrojone w tę stronę, będziemy je kroić w drugą stronę, by powstała piękna kratka. Ja Wam teraz pokażę, jak ziemniaki się teraz prezentują. Zobaczcie. I teraz będziemy kroić na ukos. Gdy ziemniaki są już pokrojone z drugiej strony, powstaje przepiękna kratka. O taka właśnie. To jeszcze nie koniec. Ziemniaki będziemy kroić tak, by powstały piękne kształty, by był taki duży frytek, można powiedzieć, a to za sprawą odpowiedniego cięcia. O, właśnie takiego. I tak oto powstał niesamowity kształt na ziemniaczkach. Zobaczcie, będzie on jeszcze piękniej wyglądał, jak te ziemniaczki będą usmażone, bo takie ziemniaczki właśnie będziemy smażyć. Tę czynność powtarzamy z każdym ziemniaczkiem. A jak już przygotuję całą porcję z 1 kg ziemniaków, pokażę Wam, jak ziemniaczki się prezentują. Rozgrzejemy olej i będziemy smażyć, ale uwaga, bo takie ziemniaczki po przekrojeniu wkładamy do miski A następnie zalewamy lodowatą wodą i one ponownie muszą być takie minimum 20 minut w lodowatej wodzie. Po tym czasie wyjmujemy, osuszamy i smażymy na rozgrzanym tłuszczu. Teraz pokażę Wam drugi sposób na ziemniaczki, tak by była taka długa sprężynka. Zobaczcie, jak to robię. Oczywiście na początku ziemniaka tnę tak samo jak wcześniej. Przygotowuję sobie dwie wykałaczki. Jak mówiłam, również możecie użyć pałeczek do sushi.
Smażyła baba lebiodę, lebiodę, posłała dziada.
Na początku pokrój ziemniaka tak samo jak poprzednio. W tę stronę jednak kluczowe jest przełożenie ziemniaka na drugą stronę i później krojenie go pod ukosem. Już pokazuję Ci, jak to zrobić i jaki ziemniak za chwilę powstanie. Ziemniak jest już pokrojony, teraz zostało go pokroić w kształt frytek. I zaraz pokazuję Ci już, jaka piękna sprężynka wychodzi. A po upieczeniu będzie to niesamowity kształt. Ziemniak ląduje teraz na 20 minut w lodowatej wodzie i widzimy się, jak wszystkie ziemniaczki będą gotowe i będziemy je smażyć w rozgrzanym tłuszczu. Ziemniaki są już gotowe, dlatego przygotujcie sobie dużą patelnię. Przygotujcie sobie olej do smażenia. A teraz przejdźmy do ziemniaków. Zobaczcie, one leżakowały już 20 minut w lodowatej wodzie. A teraz należy je wyjąć z miski i przełożyć prosto na ręcznik papierowy. Niech te ziemniaczki ściekną, osuszą się, a my w międzyczasie właśnie wlejemy tłuszcz na rozgrzaną patelnię. Niech się tłuszcz dobrze rozgrzeje i będziemy smażyć ziemniaczki tak samo jak frytki. Przechodzimy do smażenia. Tak jak Wam mówiłam, wylewamy na rozgrzaną patelnię olej. Oleju musi być dużo, bo będą te ziemniaki smażone na głębokim oleju, jednak gwarantuję Wam niesamowity smak. Jeszcze troszkę oleju wlewamy, dosłownie troszeczkę i wystarczy. Niech on się teraz rozgrzeje i za chwilę będziemy wrzucać osuszone ziemniaczki. Nasze piękne sprężynki, które będą niesamowite po usmażeniu. Będą chrupiące i będziemy je podawać z pysznym sosem. Sosem barbecue. W bardzo prostym przygotowaniu. Pewnie widzieliście już ten przepis na ten sos w moim krótkim filmie, ale on jest rewelacyjny i sprawdza się do wielu, wielu dań. Ale takie ziemniaczki możecie również podawać do gulaszu, do różnych pyszności lub po prostu jako przekąska. Zapraszam niżej. Osuszone ziemniaczki wykładaj na rozgrzany tłuszcz.
I smaż ziemniaczki z obu stron do mocnego zarumienienia. Smażymy około 10 minut. Tyle potrwa smażenie, ale smak zachwyci Was wszystkich, gwarantuję. I ziemniaczki przekręcamy na drugą stronę. Zobaczcie, jak z pierwszej strony się prezentują. Pilnujemy, przekręcamy i za chwilę będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Pierwsza partia ziemniaczków, naszych sprężystych ziemniaczków, jest już usmażona. Uwaga, za chwilę Wam pokażę. Pokażę Wam za chwilę, jak wyciągam drugą partię. Ta pierwsza partia jest już na ręczniku papierowym. Uratował mnie operator i tutaj wyciągał, bo uwaga, ja przed chwilą odebrałam z egzemplarza swojej książki. Kurier przyniósł mi moją książkę. Nie otwierałam tej paczki, nagramy relację, bo chcę, żebyście Wy tutaj ze mną uczestniczyli i prawdopodobnie teraz właśnie, nie wiem czy w tym rogu, czy w tym rogu, widzicie, jak książka wygląda i moją pierwszą reakcję. A jak już zobaczycie tę moją reakcję, to chodźcie niżej, rzucamy kolejną partię sprężystych ziemniaczków. Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było, ale jest dzisiaj wyjątkowa okazja, żeby Wam się tutaj pokazać. My przed chwilą nagrywaliśmy dla Was przepis, kolejny przepis na mój kanał na YouTubie ze smakiem na ty. I uwaga, dzwoni kurier, że jedzie do mnie z paczką. Nie wiedziałam, co to za paczka do mnie idzie, a uwaga, okazuje się, że przyszła moja książka. I oprócz takiej wersji elektronicznej, pierwszy raz właśnie teraz zobaczę, jak wygląda na żywo. I pomyślałam sobie, że odpakujemy ją razem. Zobaczycie moją reakcję, bo ja się niesamowicie cieszę, że jest ona już przede mną. W sumie nie mogę się doczekać, bo to tyle było pracy, tyle tworzenia pysznych przepisów i mam nadzieję, że Wy również będziecie cieszyć się smakiem razem ze mną. Zawsze Wam o tym powtarzam. Kochani, otwieram teraz paczkę w szybkim skrócie i za chwilę zobaczycie razem ze mną pierwszy raz, jak ona wygląda na żywo. Ona tak stoi w ten sposób, bo nie chcę po prostu Wam pokazywać swoich danych, bo tutaj mam przed sobą. Ale rozpakujemy. Całe 320 stron, ponad 140 przepisów. Każdy przepis przygotowywany prosto z serca, z wielką pasją i każdy przepis to kulinarna podróż po porach roku, po pysznych domowych, a zarazem zdrowych daniach. Uwaga, mamy jeszcze tutaj papier. Teraz już mogę Wam pokazać, jak się prezentuje. Może najpierw na mnie. Uwaga, odkręcę, bo ja już widzę, gdzie jest początek.
Pierwszy raz widzę swoją książkę, która jest przecudownie wydana. Na początku widzę okładkę. Jest przepiękna. Teraz czas na środek. Zdradzę Wam, zobaczcie. Środek. Jestem tutaj oczywiście ja i moje przepisy. Moi kochani smakosze, z tego miejsca w związku z wydaniem tej książki chciałam Wam serdecznie podziękować, bo gdyby nie Wy, to tej książki by nie było. Nie mogłabym spełniać swoich marzeń. Bardzo serdecznie Wam za wszystko dziękuję i obiecuję, że będę przygotowała dla Was dalej same pyszności. Będziecie cieszyć się smakiem razem ze mną, a już teraz zachęcam Was do kupna mojej książki. Jeszcze jest w przedsprzedaży, a już 15 stycznia będzie dostępna w każdym Empiku. Zachęcam i jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Wyciągam właśnie drugą partię chrupiących ziemniaczków prosto na ręcznik papierowy. Wyciągam, wyciągam i już za chwilę przygotowujemy sos. Sos barbecue. W sumie Wy znacie już ten sos, bo pokazywałam Wam, jak go przygotować do chrupiących ziemniaczków, które są wspaniałe jako przekąska. Mam nadzieję, że te ziemniaczki dołączą do tych pierwszych, które Wam tutaj pokazywałam. Link Wam na pewno zostawię w opisie i będziecie cieszyć się wspaniałym smakiem. Przygotujmy sobie sos. Do sosu potrzebujecie przede wszystkim 3 czubate łyżki jogurtu greckiego. Raz, dwa i trzy. Muszą być naprawdę czubate, bo ten sos jest rewelacyjny w smaku. Dodamy sobie również 3 czubate łyżeczki musztardy barbecue. Raz, dwa i trzy. I tym razem dodamy sobie tylko i wyłącznie sól i pieprz do smaku. Całość razem wymieszamy i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem, a Wy teraz zobaczcie efekt końcowy.
Posłała dziada po wodę, nim się dziadzisko przywlekło, nim się dziadzisko przywlekło, przywlekło, to się lebioda przypiekła, przypiekła, to się lebioda przypiekła. Baba na dziada świrgoli, baba na dziada świrgoli, świrgoli, dziad się do baby gramoli, gramoli, dziad się do baby.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy, jak prezentują się ziemniaczane sprężynki, a także jak wygląda sos. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak skosztować tych pyszności. Ja specjalnie zostawiłam sobie tutaj nóż, żebyście słyszeli, jak one są Jak są chrupiące. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za dziś i oczywiście gwarantuję Wam, że jutro zobaczymy się z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. Cieszcie się smakiem razem ze mną i do zobaczenia jutro.